Hej! I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy! Hej! Trafił ci się facet piękny i wspaniały, niemal idealny, prawie doskonały, śliczny, pięknooki i wysportowany, sianem portfel ma wypchany.
Spójrz na mnie. Widzisz, jak jestem ubrany? Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? tysiąc pięćset papieru.
No, buty już mam i jadę tego, i eleganckie okulary.
Więc poznałam go w klubokawiarni jako fachowca na delegacji. Już po tygodniu przyjechał do moich rodziców osobiste zapoznanie zrobić.
Oj, Kaźmierz, Wicia wierzchem jedzie.
Nie może być. Na kocie?
Oj, durny ty, durny, miał w sąsieku siedzieć, aż przywitanie skończę.
Chyba nie pomyliłem adresu.
Pamiętać, jaśnie panie.
No i fajnie. Jesteś swój chłop. No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop. To mój chłop.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Coś pięknego.
No ładne cacko.
Oj, córciu, córciu, już ty długo panienką nie będziesz. Już ci za mąż trzeba iść. Już ty panienką długo nie będziesz.
I bardzo dobrze.
No wsiada pan czy nie? Na co pan czeka? Okrętu się pan spodziewałeś?
Proszę, pan kierownik zajmie miejsce na kanapie ryjem do kierunku jazdy, żeby nie wymietywał.
A ksiądz do kogo?
Do potrzebujących.
No toż było fatygować. Duchowne osoby.
Grzeszysz, grzeszysz. W kościele cię nie widzę.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przysteraźniejsze krótkie młode. To panienka, uklęknij przede mną wiernym. I chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
Jak ja zakochany jestem.
Myślałem, że jesteś bardzo zdenerwowany. W końcu to najważniejszy dzień w twoim życiu. Tymczasem wiele spraw może pójść nie tak. Może nie dojrzałeś do małżeństwa. Może ona nie jest gotowa. Może ma jakieś denerwujące nawyki, o których nie wiesz. Może ty masz jakieś denerwujące nawyki, o których ona nie wie. No i nie zdziwiłbym się, gdybyś teraz zemdlał.
Sylwestrze i Mileno Alicjo, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Stop! Stop! Czas minął.
Pytania są tendencyjne.
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Znikąd ratunku, znikąd pomocy.
Potrzebuję pomocy!
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Ogłaszam was mym mężem i żoną.
To jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Niech każdy sam płaci za własną głupotę.
Szczęście moje, jak to dobrze, że to na ciebie to trafiło.
Ах ты маленький!
Czy wciąż moje dorożkie?
Dziś w remizie strażackiej zabawa. Amatorów mnóstwo, mimo że bilet męski kosztuje dwieście złotych, damski sto, a za szatnię służy gwóźdź.
To co? Zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
Komary rypią. Przejdźmy do środka.
Żeby na spotkanie ze mną nie było sali, plakatu, kogoś wprowadzającego, czy nawet publiczności?
Gospodarze obiecują dobry nastrój, muzykę prima i obecność dziewczyn większą niż zazwyczaj.
Łe, kurde, cześć wiara! Ale was się tu namnożyło, kurde. To jest moja narzeczona.
Proszę Państwa, ja nie jestem y, przeciwny zebraniom, y, wręcz przeciwnie. Nie mam nic y, naprzeciwko, ale...
Niektórzy wolą najpierw coś zażyć, poczekać aż zacznie działać i dopiero w tany.
A teraz gwóźdź programu. Dynamiczna para taneczna. Przed państwem państwo Ciamajdowie.
Jak mam tańczyć na weselu, skoro nie wiem, jak się to robi?
Koko jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...
Mało! Co ja zrobiłem, że się ożeniłem, chyba pijany zbyt. Zamiast Marysi to wziąłem Krysię, jak ja teraz będę żył.
Z mojego doświadczenia wynika, że najlepszy jest alkohol.
Fajne masz włosy.
Wiem. Ale nie zaczynajcie od jedzenia, bo to nie nasz zwyczaj. Proszę nalać wódkę.
A ja pani mówię, że to wszystko przez nieodpowiedni tryb życia. A i dieta przydałaby się panu inna. Zauważyłam w czasie kolacji, że je pan za dużo węglowodanów. To prowadzi do katastrofy.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin. Ech,
Trafiła kosa na kamień. On z nią zrobi porządek.
Nie będziesz dzwoniła do byłych fagasów z mojej komory, baby.
Chłop dwie godziny sam, to tak jakby już nie był sam.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Coś ty taki nienapasiony, a? Sto razy mówił, że masz nienawidzić to kargulowe plemię.
Babie trzeba założyć homonto.
No, pij.
Oj, nie mogę.
Pij, bo cię zaraza weźmie.
No nie mogę.
No pij, bo cię ścierwo zagryzie.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Jeśli pojadę, to ci Kasinka. Ja cię chyba sama wyleczę.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Jeszcze i po jednym, panowie. Ja na trzeźwo jeszcze nigdy w zająca nie trafiłem. A po pijaku zawsze.
Ach, gdybym ja miała dla siebie trzydzieści złotych, no trzydzieści złotych, kupiłabym sobie klapki po, po dziesięć złotych u Rusków. Kupiłabym sobie, kupiłabym sobie trzy pary majtek, to jest, trzy pary to jest pięć złotych teraz, no. No i pół litra bym sobie kupiła na sobotę <laughs> I, i bym sobie posiedziała, no, przy drinku, ładnie.
Z bliska to masz ze trzy lata więcej.
To jak mnie pocałujesz?
Co? Tego umowa nie obejmowała.
Ty, Pawlak, od nowa nie zaczynaj, bo wy już raz zaczęli.
Ja zaczął.
A ja skończę. Ty, Kaźmierz, czep się lepiej swojej baby!
Oj, ludzie, trzymajcie mnie, bo zabiję jak psa.
Ja, ja, ja.
Cóż to za dziewczyna, zupełna rozpacz.
Powinienem się z tobą ożenić.
Ale przecież ty jesteś żonaty.
Żonaty, żonaty. Żona cię bardzo polubi.
Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Ile? trzysta dolarów?
No.
Opujałeś. Co ja sobie za to kupię? Waciki.
Ja to ty nie wiesz o co? To, to, to przecież nawet Pismo Święte o, o, o tym mówi, no.
No o czym?
Jakże? A to... To ty, Halinka, nie wiesz, co się działo w Kanie Galilejskiej?
Nie.
No, Halinka, no, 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 no przecież kur, normalnie, kurde, wesele tam było, rozumiesz? I, i nagle, rozumiesz, y, y, bawią się, bawią i nagle wódki zabrakło. No i już chciały Żydy, bo to wszystko Żydy były, rozumiesz? Wysłać kogoś na wielbłądzie na melinę, żeby przywiózł, ale wtedy Pan Jezus stał i powiedział: zaraz, zaraz, chłopaki, poczekajcie, nie spieszcie się, dajcie mnie tu wody i ja wam tę wodę na miejscu, tu, tam w Kanie, na miejscu wódkę zrobię. No i, i zrobił, no, no zrobił, no. No i od tego czasu się, prawda, niedzielę jako dzień święty święci w ten sposób właśnie.
Ferdek, dla ścisłości to nie była wódka, tylko wino. A z ciebie jest taki teolog jak z koziej dupy trąba.
Rozumiem, rozumiem. Proszę się nie martwić. Jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję miłą, przyjemną rozrywkę. Proszę być zupełnie spokojnym.